Hej, witam was. Dzisiaj pouczę was, jak robić bunny hopa. I będzie to taki typowy poradnik, bo wiem, że dużo osób chce robić bunny hopa, ale niekoniecznie go umie. Ja też nie jestem jakimś bhop masterem czy coś, ale umiem. I tak, zaczynamy od nauki strafe'ów, czyli na czym to polega? Po pierwsze, jakie są typy bunny hopa także. Pierwszy bunny hop to jest zwykły, strafe'owany. Drugi to jest Strafe Master, czyli ten, który ja używam, czyli,
Dzień dobry.
czyli po prostu dwa proste strafe'y i jeden taki załamany.
Hejka.
Szymon, cicho.
Ty pampersie.
Ostatni to półkoła, takie gru, grube półkoła, takie najgrubsze jakie są.
Ty pampersie.
Po prostu na tym nie nabierzecie za dużo prędkości, ale też bunny hopa zrobić możecie. Oraz finalny sposób, którego też czasami używam, to Yy, patrzycie mniej więcej w dół, ale tak, żebyście mogli szybko wycelować komuś w głowę i,
Pika, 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 pika.
i obracacie się ta, tam, gdzie mniej więcej wylądujecie za chwilę.
Minut, minutki, już dziesięć minut minęło.
I tak to mniej więcej działa. Następnie pierwsza nauka to strajfowanie.
Ja już nie.
Jak możecie się tego nauczyć? Robiąc jakieś długie skoki, powiedzmy na met, na dwa metry i trzynaście centymetrów. Po prostu w ogóle, po pierwsze, co to jest strafe? Strafe polega na tym, że zamiast normalnie skakać z W do przodu, to, to po prostu zaczynacie na W i następnie lecicie tylko i wyłącznie A i D. Co dalej? Kiedy nauczycie się strajfować, yy, przechodzimy do wybijania się. Czyli po prostu musicie sobie wyrobić dobry timing, kiedy po prostu skaczecie sobie. Yy, to musicie dobrze wyczuć, jak po prostu, yy, jak się wybić i kiedy. Bo ja już widzicie, nie patrząc nawet się wybijam i idzie. Ale kiedy patrzę w dół, mniej więcej to jest prościej, jak widzicie. Chociaż nie polecam patrzeć w dół, lepiej robić tego bunny hopa trochę gorzej, a patrzeć w górę, bo możecie szybko walnąć heada, niż patrząc w dół i robić tego bunny hopa jak król po prostu movementu.
A więc dalej. Co jeżeli, co jeżeli na przykład jesteście za wolni, mając skok na spacji? Teraz ja sobie zmienię e, z mojego scrolla na spację właśnie, skakanie. I widzicie, że ten bunny hop jest fatalny. Nie ukrywam. Co wtedy zrobić? Zmieniać sobie binda na rolkę albo do góry, albo w dół, jak według waszych doznań. Jak wolicie, ja mam w górę. A więc tak, zakończył mi się mecz, ale już wracamy za chwilkę. I tak, kolejny krok to widzicie zmiana bindu. Na taki, który jest wygodny. Najlepiej mieć to pod jakimś przyciskiem, niekoniecznie pod spacją, ponieważ pod spacją też nie za dobrze się bunnyhopuje. Mi osobiście bunnyhopuje się nie za dobrze jako spacja. Dalej, wyrobić sobie movement, czyli wchodzicie sobie na mapę, do której podałem linka pod filmikiem, uczę was trudnych skoków i po prostu robicie skoki różne. W taki sposób wyrabiacie sobie movement. I kiedy wyrobicie sobie movement, to widzicie, poruszacie się lepiej i szybciej, bo już mniej więcej wiecie, co, gdzie, jak zrobić, aby przejść szybciej. A więc kolejny krok to po prostu ćwiczyć movement. Widzicie, ja sobie teraz chwilkę poskaczę. Aj. Co? A więc, jak widzicie, wyćwiczyłem sobie powiedzmy już movement. I co dalej? Co teraz robić? Jak wykorzystać bunny hopa i jak na przykład nauczyć się skręcać lub robić dwa skoki na jednym strafe'ie. Ja przejdę sobie do areny, gdzie jest zdecydowanie więcej miejsca do bunny hopa. Aj. Więc sobie teraz chwilę będę musiał porobić parkour. Dobra, wpisz sobie S V Cheats po prostu. Jest i po prostu na przykład idziemy, już jesteśmy blisko drzwi i chcemy do tych drzwi skręcić. Co teraz zrobić? I zamiast zmieniać dalej strajfowanie i jakoś próbować tak skręcać, tak po prostu trzymajcie cały czas A albo D.
I po prostu widzicie, ja teraz trzymam tylko i wyłącznie D i dalej mogę robić bunny hopa. Mimo tego, że zmieniam kierunek cały czas i kręcę takie kółka. Jak można to ćwiczyć? Na przykład na tym parkurze tutaj, który mamy. Jest kilka stref z sto osiemdziesiątkami i tak możecie to ćwiczyć. Robiąc sto osiemdziesiątki, <clears throat> ponieważ sto osiemdziesiątki to tak szczerze jest praktycznie jak skręcenie na bunny hopie. Musicie trzymać cały czas A albo D i w dane miejsce skręcić. Co? I w tym momencie umiecie już bunny hopa. Ale jak na przykład y, robić jakieś takie kombinacje, jak nauczyć się bunny hopa na kontrolu, bo też potrafię. Widzieliście, zrobiłem sobie kilka strajfów. Lub bunny hop na shifcie. I po co wam bunny hop na shifcie? Bo kiedy wybijacie się, gra... Po prostu też wam teraz wytłumaczę, jak działa bunny hop. Bunny hop działa na takiej zasadzie, że kiedy się wybijacie, to gra myśli, że jeszcze przez chwilę idziecie, przez to nabieracie prędkości i, i, i biegacie i idziecie szybciej, bo patrzcie, normalnie idę, no trochę to zajęło. Teraz z powrotem z tego miejsca bunny hopem. Jest nawet szybciej. I w taki sposób działa mniej więcej bunny hop, że gra wyczuwa, jakbyście dalej chodzili. I co teraz? Co dalej? Jak się nauczyć bunny hopa na shifcie? To jest już dalsze wyczucie timingu, ale kiedy już umiecie bunny hopa, poćwiczyliście i umiecie, to jak na przykład przechodzić przez drzwi, nie blokując się o nie? Bo patrzcie, na przykład te drzwi są chude i możecie łatwo się o nie zblokować. Na przykład o tą framugę tu. Jak tego uniknąć? Yy, po prostu przez chwilę przytrzymajcie jednak T W, bo patrzcie, na przykład teraz będę robił bunny hopa przez chwilę trzymając T W, aby przejść przez te drzwi i odtąd zacznę robić bunny hopa. Albo właśnie jak się nie zatrzymać tak głową. To też jest ważne, nigdy nie wybijać się w miejscu, gdzie są takie drzwi, bo się zablokujecie. Zawsze przed drzwiami się starajcie wybić i... Ale teraz po prostu pokażę wam, że to tak naprawdę działa. Tylko muszę dobrze się wybić. Na-, najlepiej jak zacznę się wybijać stąd.
Przeszłem na W i nie straciłem praktycznie prędkości. Straciłem maksymalnie kilka centymetrów wolniej poszłam, ale i tak możecie jeszcze nabrać tej prędkości poprzez dalsze skakanie. I jak można to wykorzystać? Na bunny hopie możecie na przykład zrobić niemożliwy skok, którego ja nie umiem, ale sobie zmniejszę gravity na sześćset pięćdziesiąt z ośmiuset. Powiedzmy, że wy tam potraficie, ja tego nie potrafię, bo to jest naprawdę prawie niemożliwy skok i robić sobie na bunny hopie ten skok. <laughs> Ja nawet niższej grawitacji, widzicie, go nie umiem zrobić. I udało wam się go zrobić. Dzięki bunny hopowi. Kiedy jesteście na bunny hopie, na przykład w takiej sytuacji, gdzie i powiedzmy idziecie właśnie tutaj, jesteście z y, dywanów, pałacu, jak wy to tam nazywacie, możecie szybciej dojść na bombsite, dzięki czemu y, antyterroryści nie będą się was aż tak spodziewać. Co wam to jeszcze może dać, poza tym, że jesteście nie do... że mogą was nie zauważyć. Jesteście praktycznie nie do trafienia robiąc bunny hopa, bo kiedy robicie bunny hopa, to cały czas się poruszacie, skacząc, przez to często więc częściej yy, zmisuje ktoś niż was trafi. A kiedy ktoś idzie, to po prostu idzie i można szybko przewidzieć, gdzie będzie w następnym miejscu. A kiedy robisz takiego bunny hopa i strajfujesz, to, to mało osób wie, gdzie na przykład za chwilę będziesz. A więc to jest koniec mojego poradnika, ja się z wami żegnam i papa!